Siema wam wszystkim, cześć, witajcie. Dzisiaj postaramy się nagrać cały taki poranny dzień, poranny, e, poranną rutynę, e, którą zazwyczaj robię, kiedy wyjeżdżam w trasę. U mnie w odróżnieniu od innego rodzaju pakowań zawsze trzeba zabrać troszkę więcej elektroniki, czyli bierzemy laptop, kamerę, GoPro i jeszcze parę innych dziwnych rzeczy.
Udało się, spakowaliśmy się, dojechaliśmy osobówką do tira mojego i jedziemy. I już przejechaliśmy trzy godziny prawie i jest ciemno już. Dzisiaj wcześniej wyjechaliśmy. Podsumowanie dnia. Przyznam się Wam, że ostatnio w ogóle prawie nie robię zakupów. Znaczy się robię zakupy, ale robię je w taki sposób, że nie ukrywam, wyrabiam się w poniżej stu złotych, właściwie to nawet w okolicach pięćdziesięciu złotych. Mówię o zakupach na trasę. Jeżdżę stosunkowo szybko, w sensie, że robię krótkie kółka do Anglii z powrotem i w tych kółkach najczęściej ogarniam się z całą trasą w pięć dni. I po prostu wyrobiłem już sobie taki system, że na te pięć do sześciu dni, to wszystko zależy jak leży, zabieram pięć zup z domu e, jako obiady oraz do tego biorę śniadania. Kolacji staram się nie jeść, bo jak się objem, a jak ja siadam do jedzenia, to lubię sobie zjeść, więc jak się objem, to po prostu kiepsko śpię. Więc kolację skreślam. Moje zakupy zatrzymują się właściwie na kupnie wody, ponieważ zawsze staram się mieć dużo wody, żeby jej nie zabrakło najzwyczajniej w świecie, więc na pewno kupuję piątkę bądź szóstkę, zależy gdzie kupuję wody. No i całą zgrzewę małych butelek półlitrowych, ponieważ są po prostu łatwiejsze w użytkowaniu. Więc kupuję wodę, kupuję mleko, kupuję jakieś płatki, płatki starczają mi przeważnie na miesiąc, do tego kilka worków jabłek, tam z dwa trzy kilogramy, jakiś owoc, banan, zależy na co mam kaprys. Um, no i coś do przegryzienia, jakiś słonecznik czy chipsy jabłkowe, jabłkowe, chipsy jabłkowe. To jest wszystko. Wyrabiam się bardzo w gotówce. Mam też awaryjnie i to zawsze polecam każdemu świeżemu, jak i staremu driverowi brać, to zupki chińskie. Dlaczego polecam zupki chińskie? Z dwóch powodów. Marka jest tutaj nieistotna. Polecam je z dwóch powodów. Po pierwsze, jeżeli przyjdzie Wam taka sytuacja, że będziecie musieli stać gdzieś na obczyźnie, głodni, to nie będziecie musieli chodzić po polu i wykopywać ludziom ziemniaków, bo i takie historie się zdarzały, tylko po prostu odgrzejecie sobie w wodzie, której zawsze musicie mieć pod dostatkiem, właśnie zupkę chińską, dzięki temu nie umrzecie z głodu po trzech dniach postoju na parkingu. To raz. A dwa, te zupki chińsko, te zupki chińskie mają na tyle dużo kalorii, na tyle dużo tych wartości odżywczych, że spokojnie można ją, taką zupkę zjeść przed snem. Ja przynajmniej tak mam, że spokojnie zjadam tą zupkę przed snem i mogę spokojnie Właśnie kłaść się spać, nie czuć dyskomfortu z przejedzenia. Rzadko zjadam te zupki chińskie, ale na górnym łóżku mam przeważnie z pięć do dziesięciu takich torebek. Zdarza się, że potrafię przez pół roku nawet jednej nie jeść. One mają długie terminy, tam po dwa lata, więc to jest taki mój lifehack, który Wam polecam stosować. Wozić ze sobą tak zwane A D R-y. Ja A D R-y zawsze mam w samochodzie. Do tego jakieś makarony kiedyś woziłem, kaszę, ale one zawsze mi się przeterminowywały, nigdy nie było czasu na to, żeby to robić, bo jest to po prostu bardziej czasochłonne. No, ugotować kaszę czy ryż, a tutaj zalewamy wrzątkiem, czekamy chwilę i mamy, także nie jest to zdrowe. Jeżeli chodzi o dobre odżywianie, nie polecam, ale jeżeli chodzi o to, że jeżeli że jeździcie w transporcie międzynarodowym i boicie się, że umrzecie z głodu, jak najbardziej jestem na tak. Także taki mój króciutki lifehack.
Hej, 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 nastał nowy dzień. <clears throat> Dzisiaj robimy jedenastkę, bo, no bo tak wyszło, udało się zmieścić z, z całą robotą w, no, w trzynastu godzinach, więc spokojnie sobie zrobię jedenastkę. W planach mam, o dziwo, dla mnie o dziwo, bo ja jestem niezwyczajny takich rzeczy, troszeczkę się poruszać, także mam skakankę, wciągam skarpety i dzięki motywacji niektórych trackerów stwierdziłem, że może nawet jeżeli skakał nie będę, to po prostu się poruszam, przejdę się kawałek. Zostało mi jeszcze godzina pauzy. Godzinę pauzy to zdążę chociaż z pół godziny się pogimnastykować. Troszeczkę chociaż. No i dobra, aerobik zrobiony. Ciężko to nazwać aerobikiem, po prostu zrobiłem kilka podskoków ze skakanką, z dziesięć minut mi się zeszło, ale powiem wam, że z moją kondycją to jest... Z moją kondycją to jest naprawdę wyczyn. Straszne. Czas na śniadanie, co? Zostało pół godziny pauzy, czterdzieści minut. Trzeba coś wszamać. Miska, miód, jakieś jabłko. Nie wiem, czy tego konkretnie oczekiwaliście na moim kanale. <laughs> Ale będzie teraz szkoła kucharzenia. No i sam wpierw, jak to mówią. Dobra, pauza czterdzieści pięć się kręci. Właściwie to już się wykręciła. Też tak macie, że u was pauza jest zawsze za krótka? Już zrobiłem pauzę czterdzieści pięć minut. Jeszcze nie zagotowałem wody na kawę. Bo chcę się napić kawy. Zrobiłem sobie obiad. Muszę kupić winietę. Muszę posprzątać w samochodzie. Kupa dużo różnych zajęć do zrobienia.
Masakra. Ale ogólnie zamysł jest taki, zrobiłem pauzę czterdzieści pięć. Zostało mi ze cztery godziny do portu, cztery i pół właściwie. Mogłem troszeczkę dalej pojechać, ale nie znam parkingów dalej. Znaczy znam parkingi, ale nie znam takich, które by mnie usatysfakcjonowały. Więc kawa się skończy. Mamy już pięćdziesiąt jeden minut. U mnie czterdzieści pięć zawsze trwa pięćdziesiąt siedem minut. Tak matematycznie to wychodzi. E, to jest matematyka e, trackerska. Jakby ktoś potrzebował kursu na matematykę trackerską, to zapraszam. E, tu się inaczej liczy minuty po prostu. czterdzieści pięć minut to tak naprawdę pięćdziesiąt siedem minut. Dlaczego tak jest? To wszystko jest rozpisane w przepisach związanych z transportem. Nie, tak naprawdę to was kłamnę. Tak jest, kolejna relacja na żywo. Dzisiaj mamy eh, poniedziałek. Poniedzielnik. Mam już jedenaście czterdzieści wykręcone pauzy. trzydzieści coś, no ale będę stał jeszcze do dwudziestej pierwszej, a jest godzina teraz siedemnasta. Czyli jeszcze troszeczkę tej pauzy całej mojej wyjdzie. A wyjdzie jej dlatego, że do pracy, e, tam gdzie mam rozładunek, to przyjeżdżają dopiero o dwudziestej pierwszej. No, o dwudziestej pierwszej się biorą za robotę. Ja liczę nasz czas, czyli o dwudziestej pierwszej ruszę, na dwudziestą drugą będę, mam niecałą godzinę dojazdu. Taki jest plan. Agregat chodzi. Dojechałem na pierwszy serwis, trzydzieści funtów za pauzę chcieli. Miałem jeszcze czterdzieści minut, mówię, a w dupie, nie będę płacił kurczę trzydzieści funtów za pauzę, za parking. Wyjechałem, wjechałem na e, parking, gdzie wiedziałem, że jest po pierwsze taniej, po drugie bezpieczniej według mnie, ale jest jedno miejsce parkingowe, że nikt koło mnie nie stoi, nie stanie, bo jest wyjazd z C P N-u. E, jest miejsce wydzielone, akurat tu mogę stać. No i co ważne, stoję na agregacie, więc cały czas moje auto warczy. No lepiej jest nie stać przy kimś, bo to jednak chłopakom przeszkadza, mi też zresztą przeszkadza, jak gdzieś stanę i agregat warczy, to też nie jestem szczęśliwy, także, także tak to wygląda. Strasznie jest to irytujące, kiedy sobie zrobimy pauzę. Jesteśmy bardziej zmęczeni jak przed pauzą. No może nie bardziej zmęczeni, ale stoję już, proszę was, szesnasta godzina. A ja przyzwyczajony jestem do krótkich godzin. dziewięć pauz, jedenaście to już jest dla mnie długo. No i co, przyszło mi zrobić szesnaście godzin pauzy, zaraz jechać, a ja jestem zmęczony nadzwyczajnie w świecie. Robimy kawę, szykujemy się i do Londynu. Ale nie narzekamy. Mamy produkcję kawy, zostało pięć minut do końca pauzy. Znaczy, pauza już jest dawno zrobiona, ale zostało jeszcze kilka minut. Ustaliłem, że ruszam o dwudziestej pierwszej, żeby ładnie wszystko się poukładało. To takie zboczenie zawodowe. Dużo kierowców rusza po prostu o pełnych godzinach. dziewiętnasta, dziewiętnasta trzydzieści, czterdzieści pięć albo za piętnaście, albo piętnaście po. Takich pełnych, równych godzinach, bo później łatwiej jest sobie policzyć, że a, ruszyłem o dwudziestej pierwszej, to wiem teraz, że mogę pracować do której? Do dwunastej.
Siema wam wszystkim. Mamy dzisiaj wtorek, późny wieczór. Właściwie to już można powiedzieć, że środa się zbliża, bo jest godzina dwudziesta druga, a dopiero ruszyłem. Miałem wam opowiadać wszystko po kolei, jak leci cały tydzień, a jak zwykle zapomniałem, zakręcony byłem, dużo roboty miałem. Nagrania nie będzie z tego, ale wam poopowiadam troszeczkę, więc tak. Najpierw dojechałem do portu na osiem godzin, tak sobie jechałem, w ogóle korków nie było, bo to święta się skończyło właśnie, bo skończył się cały ten bałagan związany z, z, ze świętami, więc na drogach pusto. Wyjechałem e, z miejsca, gdzie tam kierowca dojechał, dojechałem do niego jak zwykle osobówką, wyjechałem, dojechałem na raz w Niemcy, na dwa razy do portu, tam osiem z kawałkiem dojechałem do portu. Chciałem wziąć bilet tak jak zwykle na osiemnastą, czyli przepauzować sobie w porcie. Okazało się, że mogę tylko dwanaście godzin wcześniej wziąć bilet, a byłem przed pierwszą, więc nie pasowała mi ta godzina. Stwierdziłem, że przepłynę na Anglię i na Anglii zrobię pauzę. Starałem się już pauzy na Anglii nie robić, bo sami wiecie dlaczego. Anglia nie jest do końca bezpieczna, jeżeli chodzi o pauzy. Ale skusiłem się i przepłynąłem. Jak stałem już w Anglii, no to byłem do przodu o przepłynięcie promem, więc ruszyłem o dwudziestej pierwszej. Pojechałem, rozładowałem się, przepłynąłem z powrotem na kontynent, podjechałem na firmę, gdzie miałem się ładować. Od piątej do ósmej zrobiłem sobie trzy godziny pauzy, dzieloną jedenastkę. I o ósmej poszedłem się zarejestrowałem, że jestem gotowy do załadunku. Załadunek trwał niecałą godzinę. Załadowałem się i jeszcze miałem dwie godziny, żeby odjechać stamtąd, więc dojechałem do granicy holendersko-belgijskiej, tak zwanego Hazeldonka. Na Hazeldonku stanąłem i zrobiłem dziewięć godzin pauzy. dziewięć godzin wymusiło ode mnie takie typowe to, że stanąłem dwunasta zero pięć, tak mi się akurat czasy kończyły, tam zostało mi ze trzy minuty zapasu. Um, więc stanąłem e, dwunasta zero pięć, a o tej dziewiątej zero pięć czy tam zero osiem musiałem ruszyć, ponieważ e, według nawigacji miałem trzy godziny do Niemiec, a ruszyłem o dwudziestej pierwszej pięć, czyli w Bendix lecimy, nie ma czasu na obijanie się, bo chciałem po prostu wyjechać z Holandii, żeby już nie kupywać sobie drugiej winiety, bo ja jestem oszczędny facet. Więc sytuacja wygląda w ten sposób. Dzisiaj mamy załadowane dwadzieścia jeden z kawałkiem, tak, dwadzieścia jeden i pół tony, komputer pokazuje e, pomidora. Z kolejnych ciekawostek e, odnośnie nawigacji, często mnie pytacie, e, na jakiej jeżdżę. E, jeżdżę na starym TomTomie. Przykładem tego, że jeżdżę na starym TomTomie jest to, że po pierwsze nie wiedziałem, że są dwie drogi zamknięte, musiałem sobie poradzić. To raz. Dwa, wczoraj e, nawigacja mnie prowadziła pod zakazy dziesięć ton i to takie ostre dziesięć ton, że stoi narysowany policjant i czerwony wielki zakaz i tak dalej. Dojechałem tam, żadna nawigacja nie mówiła mi, używam tylko jednej, e, nie mówiła mi, że tam jest ten zakaz. Dojechałem, zawróciłem, Pojechałem inną drogą. Jeżdżę tak, ponieważ w dalszym ciągu, być może się mylę, jeżeli się mylę, to przekonajcie mnie, że się mylę, ale w dalszym ciągu uważam, że nawigacje nie zawsze wiedzą dobrze i po prostu jak zaczną kombinować, to no, przekombinują. Ale prawdopodobieństwo jest takie, że po prostu nie trafiłem jeszcze na dobrą nawigację, a wydawać dwóch tysięcy za nawigację mi się za bardzo nie chce. Wolałbym, nie wiem, miał zbędne dwa tysiące, to bym sobie kupił GoPro siódemkę. <laughs>
Zrobiłem sobie krótką pauzę, bardzo krótką, bo stoję siedem godzin. Najwyższa pora się ogarnąć, stoję na Nevadzie. Stoję na Nevadzie, więc e, idę zaraz się wykąpać. Miałem zrobić jedenastkę, ale powiem wam, że po co mi ta jedenastka, jak już dawno nie śpię. No i zadzwonili do mnie ze spedycji, powiedzieli, że od szóstej rano mogą mnie zdejmować. A mam gdzieś tam w Lublinie rozładunek, więc, więc jak ruszę niedługo, no to będę tam koło trzeciej godziny. I szachermacher! Wczoraj mi się rozwaliła chłodnia po drodze z pomidorem, ale nic strasznego. W sensie ja mam taki wyświetlacz na naczepie i widać tam temperaturę na nim. Zobaczyłem, że coś się na pomarańczowo świeci. Zatrzymałem się. E, okazało się, że nie ma oleju w silniku. Taki komunikat dostałem, ale skasowałem ten komunikat i teraz wszystko działa. Olej jak najbardziej jest, po prostu, nie wiem, kaprys taki życiowy widocznie chłodnia miała. A teraz co, zbieramy się pod prysznic i trzeba w końcu ten głupi ryj sobie ogarnąć. Czemu w okularach? Bo nie mogę wam w oczy patrzeć. Jak jeden komentarz dostałem, że, <laughs> że jak robiłem recenzję tableta, to jest taki, że widzom w oczy się nie da patrzeć. Już wam patrzę w oczy. Już jest lepiej. To co? Szykujemy się, nie? Do, do wyjścia pod prysznic. Przypominam wam tylko jednej ważnej rzeczy. Zawsze bierzcie ze sobą ręcznik i kapcie.